Wow, cześć, witajcie widzowie, zapraszam was serdecznie na film.
Turn up, turn up. O, mówię, że po kule jebie całą grę.
Przed filmem zachęcam was do zasubskrybowania tego kanału, żeby być na bieżąco. Jest już nas prawie tysiąc dwieście osób, to jest mega duża liczba. Zachęcam was też do wpisania kodu twórcy w sklepie w Fortnite. Jak ktoś gra, kod twórcy wam się tu wyświetla. Zachęcam do wpisania, bo wiecie, wiecie, zawsze spoko jest kodzik w sklepie. Też zachęcam na wbicie Instagrama, Snapa, grupa na Facebooku, wszystko w opisie. I tu na ekranie też wam powyskakuje i no, wbijamy. I zapraszam was na film. Zapytacie pewnie, czemu nagrałem ten film.
Dlaczego?
A no więc nagrałem ten film, ponieważ zawsze mnie zastanawiało, jak wyglądają rodzice youtuberów. No na przykład mama Blowka.
Siemanko, moi kochani. <laughs> Jeszcze raz. Nie, jeszcze raz.
Dobra, może inny przykład. No na przykład mama Reziego. O, mama Reziego. Ktoś ją kiedykolwiek widział? Nie, no właśnie. A Friza, mamę, widzieliście? Ja też nie. Do dzisiejszego dnia, bo obejrzałem odcinek pod tytułem... Nieważne pod jakim tytułem, ale obejrzałem odcinek i oko szpiega, ręka szpiega. I idealnie co po klatce doszedłem do tego, że w odbiciu lustrzanym widać twarz mamy Friza. Zobaczcie sobie teraz to zdjęcie.
Matko Bosko.
No i właśnie, kurde, zobaczyliśmy, jak mama Friza wygląda. I druga rzecz, co już było troszeczkę łatwiejsze do zrobienia, ale no też wymagało zdolności technika informatyka, to tata Friza, który siedzi na łóżku i został też nagrany. Zobaczcie sobie świrki.
No tak średnio bym powiedział.
No i teraz nie wiem, czy Friz chce, żeby jego rodzice byli ujawniani w internecie, czy nie. Ale w sumie, no to pozdro dla nich, bo oni nic w sumie nie zrobili, ale no wiecie, <laughs> wyświetlenia mogę zrobić tym filmem. <laughs> Ale tak na serio to Friz, nie banuj, kurde. Nie zgłaszaj mi kanału. Będzie przypał. No i widzowie, co ja mogę powiedzieć na koniec tego filmu? No, rozwiałem wątpliwość, jak wyglądają rodzice Friza, więc zachęcam do zostawienia łapki w górę, subskrypcji, obczajenia sobie mojego kanału całego, filmu Friza, który też jest w opisie. Jak Friz to oglądasz, to ten pozdro dla ciebie i przepraszam, zdemaskowałem twoich rodziców, ale no też trzeba wyświetlenia zrobić. No i w sumie widzowie tyle, długo nie było filmu, więc komacie i tyle. Buźka pa. Elo!
Zrobimy wszystko, czego chcesz i o czym marzysz. Będziemy liczyć te pieniądze na ich twarzy. Razem będziemy bać się śmierci.
Co to się stanęło?